Hej, zastanowimy się dzisiaj, jaka jest różnica pomiędzy jazdą na łyżwach a na rolkach. Ten temat wybraliście sami w ankiecie na YouTubie. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy zastanowić się, jaka jest różnica w sprzęcie. Oprócz tego, że łyżwy mają takie piękne, świecące kamyczki, są dużo bardziej eleganckie, a rolki mniej. Przechodząc z rolek na łyżwy, jazdę może Wam utrudniać ten oto ząbek. Często rolkarze się o niego potykają. Jeśli wybierzecie łyżwy hokejowe, to będziecie mieli trochę ułatwioną sprawę, ponieważ profil płozy hokejowej jest półokrągły z przodu i z tyłu, co znacznie upodabnia łyżwę hokejową do rolki. Jeśli na łyżwach od początku odbijaliście się prawidłowo na boki od krawędzi, znacznie łatwiej będzie Wam przerzucić się z łyżew na rolki. Jeśli do odbić na łyżwach wykorzystywaliście ząbki, które niestety do tego nie służą, będziecie mieli problemy. Zobaczcie teraz na filmiku, jak wyglądają nieprawidłowe odbicia od ząbków do tyłu. Zobaczcie, co się dzieje, jeśli tak samo odbijamy się na rolkach. Jest to misja niemożliwa. Choćbyśmy się napracowali, namachali nogami, to będziemy stać w miejscu. A teraz zobaczcie, jak powinno się odbijać na łyżwach prawidłowo, czyli w tak zwaną jodełkę. Odbijamy się raz w prawo, raz w lewo, odpychając od wewnętrznej krawędzi. Jeśli w ten sposób odbijaliście się na łyżwach, nie będziecie mieli większego problemu, aby przenieść takie odbicie na rolki. Na rolkach znacznie łatwiej jest się rozpędzić, ponieważ mają one kółeczka. Dla początkujących rolkarzy może to być bardziej minusem niż plusem, ponieważ trzeba nad tą prędkością umieć zapanować. Łyżwy są bardziej przewidywalne, czyli jadą wtedy, kiedy zaczynamy pracować nogami. Kiedy przestajemy, one wytracają tempo i się zatrzymują. Jeśli chodzi o środek ciężkości, rozłożony jest on podobnie w łyżwie. Trzymamy go na śródstopiu, czyli mniej więcej w tej części płozy. I tak samo na rolce trzymamy ciężar na śródstopiu, czyli mniej więcej na wysokości drugiego kółeczka.
Kolejna sprawa, na którą chciałabym zwrócić uwagę, to tarcie. Na lodowisku pod wpływem płozy topi nam się lód. Dzięki temu tarcie jest znacznie mniejsze. Bardzo łatwo nam się przez to jest obracać, skręcać, kręcić piruety czy zawracać. Na rolkach kółeczka mają znacznie większą powierzchnię styku do podłoża i tutaj to działa troszeczkę na odwrót. Pod wpływem tarcia o asfalt ścierają nam się kółeczka. Zwróćcie uwagę, jaka jest powierzchnia styku z podłożem w przypadku łyżew i w przypadku rolek. Tutaj jest ona znacznie węższa, przez to tarcie jest mniejsze, a w przypadku kółeczek jest znacznie szersza, przez co tarcie jest większe. Dużą zaletą łyżew i to, co w nich ja lubię, to jest to, że mają one ostre krawędzie, dzięki czemu można jeździć na głębszych łukach i ta krawędź znacznie lepiej trzyma się podłoża niż w przypadku rolki. Kilka dodatkowych informacji. Przede wszystkim jeżdżąc na rolkach musicie pamiętać, że poruszacie się w terenie razem z innymi użytkownikami ruchu. Są tam samochody, rowery, piesi, także musicie wykazywać się znacznie większą spostrzegawczością, zwinnością. Kolejna sprawa, jeżdżąc na rolkach jedziecie po nieprzewidywalnym terenie. Może Was zaskoczyć górka, może pojawić się jakaś wyboista droga, krawężnik, który trzeba pokonać. Na łyżwach poruszamy się w sprawdzonym terenie. Mamy gładką taflę i dookoła bandy. Jedyne, na co musimy uważać, to inni łyżwiarze dookoła. Na koniec w ramach podsumowania pojedynek łyżwy kontra rolki. Będę przyznawać punkty. Jeden kubeczek to jeden punkt. Zaczynamy. Na lodowisku jeździmy po sprawdzonym terenie. Jest więc bezpieczniej, za to punkt dla łyżew. Za to na rolkach można jeździć na świeżym powietrzu, co jest bardzo zdrowe i za to punkt dla rolek. Na lodowisku do hamowania możemy użyć band, które są zawsze pod ręką, a na rolkach słupy i drzewa nie zawsze. Za wstęp na lodowisko musimy zapłacić, a na rolkach możemy jeździć wszędzie, kiedy tylko mamy na to ochotę, 24 godziny na dobę. Po przewróceniu się na łyżwach robimy ślizg, który może być całkiem przyjemny, a na rolkach często ścieramy sobie tyłek.
Na rolkach można dojechać do pracy i za to punkt, może to być nasz środek transportu. Łyżwy za to są dużo bardziej zwrotne. Na rolkach możemy osiągać większe prędkości, co dla wprawionych rolkarzy jest dużym plusem. Można skoczyć to tu, to tam, pojechać na wycieczkę i nie zajmuje nam to dużo czasu. Robimy podsumowanie. Rolki. Raz, dwa, trzy, cztery punkty. I łyżwy. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery punkty. Mamy remis. Wychodzi na to, że ice 'n' roll jest 50-50, ice and roll. Was również zachęcam do spróbowania obu aktywności fizycznych. Na pewno będziecie mieli z nich dużo frajdy. Dziękuję, zapraszam do śledzenia kanału i oglądania kolejnych filmików.